Ksiądz Piotr Gaś.
Wtorek, osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W księdze Micheasza w siódmym rozdziale, czternastym wersecie czytamy: Paś swój lud swoją łaską. Zaś w Ewangelii według przekazu Jana w dziesiątym rozdziale, czwartym wersecie czytamy: Owce idą za pasterzem, gdyż znają jego głos. Dzisiejsze hasła biblijne nawiązują do obrazu pasterza opiekującego się swoimi owcami. Dodajmy obrazu powszechnie oglądanego, zwłaszcza w okresie powstawania natchnionych pism objętych kanonem Pisma Świętego. Dla nas współczesnych ten obraz jest mniej nośny i zrozumiały. Przyczyna jest prozaiczna. Owca nie jest powszechnie występującym zwierzęciem w naszym świecie, a pasterza kojarzymy najczęściej z tak zwanym elektrycznym pasterzem. Ten, jak wiemy, nie ma nic wspólnego z tym opisanym w biblijnych tekstach. Myślę więc, że z tego powodu trudniej nam ogarnąć refleksją obraz pasterza, jego pracę, odpowiedzialność, niebezpieczeństwa, na które był narażony, kiedy troszczył się o swoje owce i bronił je przed najemnikami, wszelkiego rodzaju drapieżnikami. Niemniej przy odrobinie wysiłku i dzięki wyobraźni pobudzonej ikonografią na ten temat możemy odczytać przesłanie zawarte w obrazie pasterza i jego owiec. Czytamy dzisiaj: Paś swój lud, tak napisał Micheasz. To zawołanie skierowane do Pana: pamiętaj o swoim ludzie. Jesteś jego pasterzem, opiekunem. Ty, jak każdy dobry pasterz, znasz swoje owce. Paś je. Jeśli ty nie zaopiekujesz się nimi, kto to uczyni? Twoja bliskość, twoja opieka to szansa dla owiec, aby nauczyły się rozpoznawać Twój głos. To ważne, bo przecież brak znajomości głosu dobrego pasterza, opiekuna owiec, wcześniej czy później ma fatalne konsekwencje. Owce gubią się, są zdezorientowane, a potem także narażone na niebezpieczeństwo. Na niebezpieczeństwo, że pójdą za głosem złych pasterzy, najemników. Ci zaś niekoniecznie zadbają o ich dobrostan.
Wiemy, że obraz pasterza i owiec przywołuje w swoim nauczaniu również Pan Jezus Chrystus. Dzisiejsze hasło z Ewangelii według przekazu Jana prowadzi nas do Jezusa, dobrego pasterza. W nim Bóg wypełnia swoje zobowiązanie wobec ludu. To Jezus Chrystus pasie łaskawie Boże owce. W Jego służbie człowiek doznaje troski dobrego pasterza, a w Jego głosie rozpoznaje ten właściwy głos, którego trzeba słuchać. Dobry pasterz zgodnie z Bożym zapewnieniem dba nie tylko o zdrowe i silne owce, prowadzi nie tylko posłuszne. Jezus jako dobry pasterz wspiera słabe i chore, szuka i odnajduje zagubione, stara się je pozyskać i prowadzić do swojej owczarni. Jest blisko nich wszystkich, aby nauczyły się rozpoznawać Jego głos. Towarzyszy im w różnych okolicznościach, na dobre i na złe, aby poznały, jak jest im oddany. Tym samym stara się zyskać ich zaufanie. Służba dobrego pasterza jest wzorcowa dla wszystkich. Dobry pasterz wyznacza kanony właściwego pasienia, dbałości o każdą owcę. Tym samym dobry pasterz obnaża i demaskuje złych pasterzy, najemników, przeciwników i drapieżników wszelkiej maści i rodzaju. Cieszę się, że osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pierwszego dnia oktawy modlitwy o jedność chrześcijan, wracamy do obrazu dobrego pasterza. To znany obraz we wszystkich tradycjach chrześcijańskich. Jest objęty nauczaniem kościelnym. Zaś zwierzchnicy kościelni różnych szczebli, jak powszechnie jest to akcentowane, skądinąd słusznie, mają być pasterzami na wzór Chrystusa, dobrego pasterza. Co najmniej jedna kwestia w nauczaniu Jezusa Chrystusa nadzwyczaj inspiruje i dynamizuje różne kościelne dyskusje prowadzone wewnątrz poszczególnych wspólnot, a także rozmowy pomiędzy wspólnotami różnymi wyznaniowo. Tą kwestią jest słowo dobrego pasterza Jezusa Chrystusa, który mówi, cytuję: Mam inne owce, które nie są z tej owczarni. Również te muszę przyprowadzić i głosu mojego słuchać będą, i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz.
Słowa o jednej owczarni i jednym pasterzu rozbudzają zapał interpretacyjny, łaskoczą wspólnotową ambicję, w której wspólnota siebie postrzega jako tę jedną, jedyną, z którą utożsamia się dobry pasterz. Z tej interpretacji rodzi się też silne oczekiwanie, czy nawet żądanie, aby wszyscy inni powrócili do tej jednej, jedynej wspólnoty, którą ktoś utożsamia ze swoją rodziną wyznaniową, ze swoim instytucjonalnym kościołem. Jakże bardzo potrzebujemy przekroczyć progi naszej rodziny wyznaniowej, naszych instytucjonalnych kościołów, by spotkać się z innymi, by wspólnie słuchać głosu Pana, Pana, który pasie łaskawie nas wszystkich. O jakże ważne jest wspólne rozważanie głosu dobrego pasterza, abyśmy w poszerzonej przez Niego wspólnocie uczyli się rozpoznawać Jego głos, Pana nas wszystkich, głowy Kościoła, którym jest jedynie On, Jezus Chrystus, nasz dobry pasterz. Jakże wiele możemy się nauczyć, kiedy będziemy się naszymi doświadczeniami gromadzonymi w bliskości Pana dzielić. Jakże ważne jest, abyśmy czynili to z modlitwą, zasłuchani we wspólne rozważanie wyrażone ustami różnych przedstawicieli wspólnoty i wzajemnie się w ten sposób wzbogacali. Uczmy się tego w życiu, że z Bogiem i w Jego Kościele nie chodzi o to, żeby pasterz był tam, gdzie prowadzą go jego owce. Chodzi o to, abyśmy wszyscy wrócili tam, gdzie jest Bóg i zgromadzili się wokół Pana Jezusa Chrystusa, naszego dobrego pasterza. Módlmy się. Dziękujemy Ci, Boże nasz łaskawy, że od wieków cierpliwie pasiesz nas wszystkich. Dziękujemy Ci, że Ty stale mówisz do nas. Dziękujemy Ci, że mówisz do nas przez Pana Jezusa Chrystusa. W Nim spełniasz swoje zapewnienie, że dasz nam dobrego pasterza. Pomóż nam, byśmy nie kazali Chrystusowi stanąć tam, gdzie my jesteśmy, Pomóż nam, abyśmy rozpoznając Jego głos, zawsze poszli za Nim i byli tam, gdzie On jest, gdzie chce nas mieć. Poszli tam, gdzie On nas posyła, podążając przed nami, jako nasz dobry Pan i Bóg. Wysłuchaj nas. Dla Chrystusa, Syna Twego, dobrego pasterza, który z Tobą i z Duchem Świętym żyje i króluje po wszystkie wieki wieków. Amen.
Więcej materiałów na w w w kropka trojca kropka waw kropka p l.